Mamy taką specjalność, jak pani wie, my jesteśmy wybitnymi sportowcami.
No ja wiem, narciarstwo i piłka nożna.
Tak, przy czym to drugie to jednak głównie kolega Jachimek, a ja jestem jego marnym asystentem, mogę za nim torbę nosić, ale wspólnie dzisiaj wystąpiliśmy na świetnym meczu.
Tak. To skromność przez pana.
Zobaczmy taki oto materiał.
Wygramy. Ja mam zawsze takie przeczucie, że wygramy.
Trochę się rozbawiłem tym pytaniem. <laughs> Nie, pytanie znakomite, czy są nerwy? Nie, nie ma nerwów, ponieważ wynik tej potyczki jest przesądzony.
Oni są starsi ludzie, ale oni ma dobry, wiesz, inteligentni ludzie. Oni nie ma tak dużo siły, tak jak my, ale tutaj jest. Ale piłka czasami tutaj jest bardzo ważna.
To już kolejny mecz w ramach inicjatywy Wykopać rasizm ze stadionów.
O, a to za mało jest reklamowane, czy za mało nagłośnione jest ta impreza.
No rzecz się rozkręca, także mam nadzieję, że już następnym razem również pani będzie na trybunach nam dopingować.
A to dobrze, piłka jest czasem w głowie, ten pan powiedział, piłka jest czasem w głowie.
Tak, przy czym rzeczywiście potwierdziło się, że my byliśmy drużyną tych starszych ludzi, bo wynik był taki, że trochę wstyd mi go podać, więc pozostaniemy na poziomie takich, można tak to bardzo elegancko ująć, że nie wygraliśmy.
Nie wygraliście?
Pozostaniemy na poziomie takich eleganckich ogółów, że no, szło nam ciężko, staraliśmy się. Trochę tak jak się mówi o reprezentacji naszej.
No ale to jest dobrze, że mieliście z kim przegrać, domyślam się, taka puenta jest.
To prawda. Tak jest.
Mieliście z kim przegrać.
Tak, tak. To może jeszcze kilku ekspertów się na ten temat bardzo szlachetnej inicjatywy wypowie.
Gramy po to, żeby wykopać rasizm ze stadionów. Dwie drużyny o tej samej nazwie. Myślę, że takiego meczu dawno już nie było. FC Tolerancja Afryka i FC Tolerancja Polska.
Sądzę, że to pozwoli wielu ludziom zrozumieć tym, co się nie umieli zachować, że jednak poprzez te mecze, że sami zawodnicy są znakomicie z sobą zintegrowani, rywalizują z sobą na boisku i poza rywalizacją tutaj na murawie, to w zasadzie dalej się już nie przechodzi w rywalizację, bo za dużo nienawiści jest w ogóle między ludźmi.
Mamy świetne stadiony, zaczynamy mieć dobrych zawodników, kiedyś będą też dobre kluby i dobra reprezentacja i żeby ludzie mogli spokojnie chodzić na te mecze swoimi rodzinami, to też dobrze byłoby, żeby i kultura podniosła się kibicowania.